Jedyny migrant, którego lubią w Polsce. I to oczywiście nie jestem ja. To jest Honda Civic 2016 roku, faceliftingowa wersja. Dodatkowo 1.8 benzyna na 141 koni, to znaczy niezawodność, nie trzeba tutaj martwić o wymianę żadnych rozrządów najbliższe 300 tysięcy, a sam silnik może przejechać i 500 tysięcy. Wszystko to jest w połączeniu z pięciobiegową automatyczną skrzynią, 182 tysiące oryginalnego przebiegu. Co tutaj mamy? Taki biały, ładniutki kolor, kombi, ksenon, kamera cofania, ładna felga, Michelin, mamy takie oponki. Wchodzimy tutaj. Co tutaj mamy? Taka ładna tapicerka. Na ten przebieg wygląda po prostu elegancko. Składane lusterka. Mamy tutaj tryb ekonomiczny, możecie włączyć i oszczędzić sobie paliwo. Bluetooth, AUX. Mamy tutaj podgrzewane siedzenia przód dla obu pasażerów, można powiedzieć. Taki duży ekranik, wygląda bardzo sportowo, manetki dla zmiany biegów, automacik działa bez zarzutu, wszystko tu gra. Z tyłu dużo, dużo miejsca, możecie tutaj się zmieścić wszyscy. Jeżeli chcecie gdzieś wyjechać, macie dodatkowo tutaj hak, macie duży bagażnik pojemny, gdzie możecie wszystko zmieścić, co wam jest potrzeba. Kamerka, o której mówiłem. Dodatkowo, jeżeli chcecie zamienić się swoim autem i mieć swoje, jak nasze nowe i wasze w przyszłości nowe, no to zapraszamy.